Witam serdecznie, witam Was tutaj z samochodu Grażynki. No, powód, dla którego jesteśmy w tym samochodzie, jest prosty. Ruszamy nim na wakacje już za parę godzin. Tutaj będzie pierwszy odcinek mojego reportażu wakacyjnego, taki informacyjny troszkę. Chciałem podać Wam właśnie parę informacji. Jadę na wakacje na 3 tygodnie, no mniej więcej 20 dni będziemy w podróży. Pierwszy tydzień pojedziemy przez Tennessee do Alabamy i potem Mississippi, Nowy Orlean w Luizjanie, Teksas, Nowy Meksyk do Arizony. W Arizonie będziemy tydzień, będziemy zwiedzali Wielki Kanion Colorado i okoliczne parki narodowe. I potem trzeci tydzień powrót do Charlotte. Trasa powrotna jeszcze nie ustalona, zobaczymy. Okaże się, którędy to będziemy chcieli jechać. Będą codziennie takie reportaże bardzo proste, bez obróbki, tak jak teraz. Po prostu to, co nagram, wyślę na YouTube i trafi to na playlistę reportaże. Adres do tej playlisty jaskiernia.com albo na moim kanale na YouTube będą te filmy, też truck27.com prowadzi na moją stronkę na YouTube. Oczywiście też na Facebooku będą jakieś te filmiki zamieszczane, myślę. I będą też być może transmisje na żywo, postaram się przynajmniej parę razy. Jeżeli ktoś by chciał dostawać zawiadomienia o transmisjach na żywo, to najprościej będzie sobie zainstalować aplikację Vine, V-I-N-E czy V-I-N-E z angielska, że tak powiem. I ja tam jako Trucker Hiob chyba mnie trzeba w tym Vine'ie poszukać i będę po prostu zawsze zawiadamiał przez tą aplikację, plus normalne nasze zawiadomienia, jak ktoś jeździ ze mną ciężarówką, to wie, gdzie są zawiadomienia. Mamy swoją aplikację na Androida, którą można ściągnąć ze strony katolik.us i też na stronie katolik.us można mnie oglądać, jeżeli będzie transmisja na żywo. A jak właśnie nie będzie transmisji na żywo albo nie będziecie mieli czasu, to proszę śledzić mój kanał na YouTube. I jeszcze jedna uwaga, na stronie gdziejestem.pl jako Hiob tam jestem zarejestrowany, będzie można śledzić na mapie, jak się przesuwamy, gdzie się przesuwamy po tej Ameryce. Więc jak ktoś byłby ciekawy, gdzie jestem, no to na gdziejestem.pl proszę zobaczyć. Pozdrawiam serdecznie, przepraszam za te niedoskonałości, bo właśnie to będą filmiki bez żadnej obróbki. Będzie Tak jak leci, no z tego względu, że nie chcę na wakacjach tracić czasu, więc będzie ta ręka, która sięga do wyłącznika na początku i na końcu widoczna prawdopodobnie, ale myślę, że to najmniejszy problem, więc tyle uwag wstępnych. Jutro o świcie ruszamy, jutro pierwszy dzień do Nashville jedziemy. W Nashville plany są trzy, to znaczy chcę zobaczyć muzeum samochodowe, jest bardzo fajne muzeum samochodowe. Chcę też trochę zobaczyć miejsc związanych z muzyką country, bo Nashville to jest stolica muzyki country, więc tam jest na pewno Hall of Fame i jakieś muzea z tym związane. No i mamy też dobrych przyjaciół w Nashville, których chcemy odwiedzić i u których się zatrzymamy na pierwszą noc. Także tak wygląda plan na dzień jutrzejszy. Ale to wszystko zobaczycie w kolejnych odcinkach tego reportażu. Powtarzam jeszcze raz: jaskiernia.com, truck27.com, gdziejestem.pl, no i moje... I mamy też stronę na Facebooku poświęconą tej podróży, więc tutaj też ja tu te linki wszystkie gdzieś pozamieszczam koło siebie, będziecie je mogli... Aha, nie, a nie, pozamieszczam, bo to już po wysłaniu filmu. Także tu zobaczycie te linki. Przepraszam też za przejęzyczenia moje, za chaotyczne wypowiedzi, ale po prostu jak to idzie na żywo, to zawsze będzie chaotycznie. Myślę, że nie przeszkadza. Dziękuję wszystkim za życzenia pod moim adresem, bo wiem, że mi życzycie miłego czasu i szczęśliwej drogi i powrotu szczęśliwego do domu i pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia jutro, mam nadzieję, czy pojutrze. Nie wiem, czy jutro coś się uda wysłać, no ale pojutrze już będę w hotelu, więc na pewno pojutrze będą pierwsze 2 dni, a może jutro od znajomych też coś się uda wysłać. Pozdrawiam, trzymajcie się. I tak.